Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo, to bardzo serdecznie w kolejnym, drugim już odcinku z Clash Royale na moim kanale. Moi drodzy, pierwszy odcinek dość mocno wam przypadł do gustu, a więc może na początku zrobimy sobie taki mini zakładzik. Fajnie było, gdybyśmy dobili pod tym odcinkiem 40 łapek w górę. Myślę, że jest to jak najbardziej do osiągnięcia. Postaram się, aby dzisiejszy odcinek był dla was naprawdę dobry. Jak widzicie, przygotowałem trzy złote skrzynki i od tego rozpoczniemy ten odcinek, od takiego mini openingu, może najpierw od free chesta, takiego najgorszego. Złoto, strzałki oraz Giant, ujo, ojojoj, to jest super, to jest super, super, super dla mnie traf, kolejne, o kurcze, o kurcze, fajnie, fajnie, że Giant, akurat bardzo często nim gram, więc mi się bardzo, ale to bardzo to przyda. Tutaj znowu złoto, Knight i Hog Rider, no akurat tej karty nie wykorzystuję jakoś bardzo, bardzo, no ale zawsze, zawsze coś. Okej, może teraz złota paczka, złoto, jakoś nie jakoś bardzo dużo, hordy minionów, Cannon, Valkyria, no jej też jakoś nie używam. Uuu, balun, no proszę, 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 będę miał drugi poziom balunu. Szczerze wam powiem, że nie używam tej karty, ale epic, epic card, więc naprawdę, naprawdę spoko. Tutaj znowu dość mało złota, <laughs> znowu armata. Bomber, ich używam, ich używam. Inferno Tower, no i akurat nie używam. I o, Skeleton Army, ich używam, oczywiście, że ich używam. No i muszę przyznać, że cieszę się z tego trafienia. A tutaj trzecia paczka, złoto, Spear Goblins, Bomb Tower, Goblin Hut i Archers. No najgorsze na samym końcu, najgorsze na samym końcu, moi drodzy. Więc tak wyglądały te skrzynki. Jeszcze będziemy mieli Crown Chesta w tym odcinku, także spokojnie, to jeszcze nie były wszystkie skrzynki, które dla was dzisiaj przygotowałem. Jakie mamy dzisiaj oferty w sklepie, może najpierw spojrzę. Rage, epicki, właśnie Rage'a nie mam, w ogóle nie mam tej karty i jestem w sumie ciekaw, jak ona działa, ale to może sobie odpuszczę na kolejny odcinek. Ale moi drodzy, tak jak tytuł odcinka, chciałem wam pokazać Battle Deck, którym to ja w około 30 minut wbiłem od 0 do czwartej arenki. Zajęło mi to 25-30 minut, z tym, że ja byłem graczem, który kompletnie nic nie wiedział o tej grze i startował od poziomu kompletnego zera, czyli no nie wiedziałem po prostu nic. Dosłownie nie wiedziałem nic i chciałem wam pokazać mój deck, którym to osiągnąłem, a potem mniej więcej go tam upgrade'owałem, też coś zmieniałem i chciałem pokazać, jakim deckiem po prostu to ugrałem, więc mój deck wyglądał następująco, może zrobię to sobie w dwójeczce. Miałem Knighta. Knighta miałem z Knighta łączyłem z Prince'em, to była moja taka brygada do ataku, Knight, Prince i do tego Muszkieter, który zabezpieczał mi mocno tego Prince'a, no i do tego jeszcze wiadomo Bomber, więc w zasadzie często atakowałem połączeniem Muszkieter, Bomber i Prince, dawało mi to mega przewagę nad rywalami. Do tego miałem wtedy jeszcze te strzały, ja teraz już ich nie używam, ale kiedyś tego używałem, bo po prostu nie miałem innych kart i to się w miarę przydawało. Do tego, moi drodzy, używałem sobie jeszcze mini Pekę, tak, używałem jeszcze mini Pekę. Pekka był moim tankiem, ogólnie używałem wtedy dwóch tanków. Nie wiem, czy ktokolwiek stosował tą taktykę, czy stosuje. Ja użyłem wtedy dwóch, w zasadzie trzech, bo Knight to jest taki pół tank jak dla mnie, on no, trochę tego życia ma, no 900, Prince ma 1100, aha, dobrze, <laughs> dobrze, okej, Knight to nie jest pół tank, ale używałem ogólnie mini Peki, który ma 700, lol. Lol, lol, lol. Ale się teraz zdziwiłem w ogóle. Ale tak, dla mnie Pekka to był tank. Dla mnie Pekka to był tank. Razem z Giantem była taka dwójka i do tego Knight. No i do tego Prince, czyli taka naprawdę mocna, mająca sporo życia brygada, tylko niestety ona pobierała bardzo, ale to bardzo dużo punktów eliksiru. Czasami jeszcze dokładałem sobie do tego mojego, do tego mojego deka, dokładałem sobie Goblin Huta. Używałem Goblin Hut. Goblin, nie czyta się Goblin, czyta się Goblin Hut. I hordy minionów, także ja różnie, różnie to mieszałem, ale mniej więcej tak wyglądał mój deck. A teraz wam pokażę mój aktualny, który od jakiegoś czasu tam gra, bo tutaj ulepszymy sobie armię szkieletonów super, bo na 7 levelu teraz. Fajnie, fajnie. I może powiem, dlaczego w ogóle tak wygląda mój deck, więc mam muszkietera. Ogólnie jestem prawie w piątej arenie, może na tym odcinku uda się dobić piątą arenę, byłoby bardzo, bardzo miło. Mam muszkietera, wiadomo, muszkieter bardzo fajna w defensywie, jak i w ofensywie karta, także tutaj nie będę się bardzo rozwodził. Do tego miniony. Nie używam hordy minionów, bo używałem troszeczkę za dużo eliksiru, przynajmniej teraz, w tej strategii po prostu używałyby mi za dużo, za dużo eliksiru. Do tego mam Spear Gobliny. I ogólnie ta dwójka, Spear Goblin i Minion i Muszkieter, ta trójka zabezpiecza mi atak przeciwnika z powietrza, czyli jak on mnie tam zaatakuje jakimś smokiem, czy czymś takim, czy chociażby hordą minionów, to mam czym się obronić. Następnie mam Bombera i armię szkieletonów. To jest oczywiście dwie karty, których używam bardzo często do obrony przed przeciwnikiem zmasowanym, gdzie leci taka banda przeciwników, to bardziej w kontekście bombera, a szkieletonów oczywiście używam jak idzie jakiś prince lub jakiś giant lub jakiś balon, coś takiego. Do tego mam Gianta, czyli kartę, którą bardzo, ale to bardzo lubię. Nie wiem, czy to nie jest najpopularniejsza karta na moim koncie, To po prostu jest no genialna, ma tyle życia, do tego ma atak, no tylko jest trochę wolna, to jest może jedna jedyna wada, do tego mam Knighta, który jest takim w sumie takim zapychaczem tak naprawdę. Tutaj mógłbym użyć Valkyrii, ale Valkyria ma troszeczkę za dużo zużywa mi, troszkę zbyt dużo zużywa niestety według mnie eliksiru. Chociaż możemy spróbować teraz z Valkyrią. No zobaczymy, jak to pójdzie z Valkyrią. Tutaj 3-6 będzie średnia. I do tego Prince. Prince, który tutaj robi damage, robi rozpierdziel i to jest po prostu armata, to jest potęga tego deku, to jest właśnie Prince. No zobaczymy, jak to pójdzie z Valkyrią. Ogólnie posłuchałem się Kuby Zeta, który mówił, że maksymalnie 3,5 eliksiry, żeby kosztował mój deck. Ja miałem pierwszy, to chyba miał średnią 4,5 nawet, czyli był naprawdę, naprawdę bardzo eliksirożerny, chyba można to tak nazwać. Dobrze, zagrajmy sobie jakąś gierkę, może pierwszą arenkę, przyciszmy to troszeczkę, żeby nie było zbyt głośno. Dobra, i tak nie będzie zbyt głośno. SRKA, jakby na głośność, dobra, jakkolwiek, żeby tam była. No i jak tutaj ruszymy? Pomyślmy, takiej karty troszkę średniej na początek, okej. On rusza już taki potężniejszy atak, więc może zastosujmy coś takiego. Chociaż teraz się przed tym nie obronię, właśnie to jest jeszcze wada tego deku. A dobra, super, zszedł smok, dobra, stracę tą wieżę, już trudno tą wieżę. Nie wiem, jak jej obronić, ale on naprawdę to poszedł bardzo mocny atak z jego strony, ja miałem problem się przed tym obronić. Kurde, mogłem nie postać bombera, tylko poczekać na Walkirię, bo on już nie miał tutaj... Nie miał już tych cholernych minionów. O kurde, on też ma Prince'a. Dobrze, może to będzie jakaś fajna, zacięta walka, bo Prince vs Prince zawsze jest trochę bardziej ciekawy pojedynek. Dobra, tutaj nawet nie będę nic stawiał przeciwko niemu, bo dostanie jeden strzał z armaty i się skończy, nawet nie podejdzie, dokładnie. O to chodziło, coś mi teraz zlagowało, cholera, ale mi teraz zlagowało, widzieliście to? Tutaj wypuścimy szkieleton armii na tego mini pekę, no i spokojnie, poradziliśmy sobie bez problemu. Kurde, znowu tam jest smok, może w ten sposób. Poczekam, aż smok po prostu podejdzie i wyczyszczę go, bo nienawidzę tej karty, naprawdę. To jest chyba najbardziej znienawidzona przeze mnie karta, jeśli mają przeciwnik. Po prostu nie znoszę grać na tego smoka, nie wiem, jak on się nazywa, jakiś... Nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo nie mam tej karty, nigdy jej nie miałem. Ale naprawdę jej nienawidzę, to jest takie gówno, które tak uprzykrza mi życie, że to jest niemożliwe. Dobrze, mamy jego wieżę. Plus musimy tutaj troszeczkę się obronić. O cholercia, nie jest dobrze. On zaczyna atakować Giantem. Też ma dość fajne karty, widzę, ma i Prince'a, i ma tego smoka. Także to nie będzie takie proste też z nim wygrać. Ale dobra, tutaj zablokowaliśmy ten atak, subcio, wszystko dobrze. I idziemy z kontrą, idziemy z jakąś kontrą. Może zaraz wypuszczę Prince'a, tutaj zobaczymy, co on puści. Kurde, znowu ten choler... Dobrze, ale oby teraz ta wieża zaczęła bić miniona. O, bije miniona, spoko. Dobra, już nie ma tej wieży. Jest fajnie, będzie można go potem ładnie obijać. No i troszeczkę mu tam podbiliśmy życie tej wieży. Poczekamy, aż teraz on sobie tutaj podejdzie, niech sobie podchodzi, niech sobie podchodzi. Tutaj rozłoży teraz szeroko te moje jednostki, żeby smok nie zabił ich jednym pociągnięciem po prostu. Czyli tak jak to robi często. O cholercia, co to ma być? <laughs> Pierwsza gra do tego odcinku została wywalona przez laga. Nie mam pojęcia, dlaczego był ten lag, to wywalił mi internet na chwilę.
Ale, co ciekawe, przybyło mi jedną koronę do Crown Chesta. Nie mam pojęcia dlaczego, oczywiście odjęło mi tam niestety pucharków, no i pff, co poradzić, no. Trudno, ale ja sobie poradzę. Ja sobie poradzę, zrobimy tą arenę piątą. Okej, czekam na jego ruch, ruch przeciwnika, albo może sam, może ruszy na prawo, tym razem zmylę go. Ja zawsze ruszam na lewo, może zna mnie, może zna moje zwyczaje. Okej, dobrze, w miarę, w miarę, w miarę, w miarę, w miarę, w miarę to poszło, okej. Cholera, dobra, jednak nie. Dobra, jednak ograł mnie w tym momencie. Ale jestem też takim troszeczkę początkującym graczem, także takie rzeczy mogą się zdarzyć. I to jest karta według mnie najlepsza w tej grze, przynajmniej na moim etapie, gdzie jestem na arenie czwartej. Ta karta, czyli Witcher, mam ją na telefonie, na koncie na telefonie. To jest miazga i potęga, to co on potrafi zrobić, to jest i w obronie, i w ataku, no niesamowita karta. Okej, ja poczekam tak, żeby pójść za te minionki. Dobra, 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 dobra. W miarę okej to poszło i puścimy jeszcze Walkirię do tego, chociaż nie... Kurczę, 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 mogłem wypuścić Prince'a, ale nieważne. Tak jak pójdzie też będzie dobrze, tylko żeby teraz... Dobra, jest, jeszcze nie padł mi ten bomber, no cudownie, mamy pierwszą wieżę, fantastycznie, korona wpada do Crown Chesta. O to chodziło i teraz, żeby tylko jak najwięcej zbić tej bazie. Żeby tutaj, kurza twarz, no nie zdążyłem, no ale było blisko, cholercia. Gdyby nie wypuścił tych minionów, ale dobra. Znaczy gdyby tych szkieletonów je puścił, a teraz puściłem swoje miniony. Okej, tutaj wyrównamy sytuację, miniony na miniony i dobra, jeszcze damy sobie Spear Goblinów, żeby nie stracić tej wieży. Brońmy, jak już mamy to wygrać, to wygrajmy to, nie tracąc tej wieży, byłoby całkiem spoko. I muszkieter, zniszczmy tą cholerną armatę, dobra, nie zniszczymy jej, nie przemyślałem tej zniszczymy ją, o kurczę, muszkieter też jest potężna karta, naprawdę. I opponent left the match, okej, więc, ale zaraz może wrócić, ja tak miałem już często. Może ma po prostu jakiegoś laga, tak jak ja przedtem. Trudno. Opuścił mecz, to niestety, no trzeba to wykorzystać. Życie jest brutalne, life is brutal, kończmy to jak najszybciej, żeby czasem... No dobra, już wrócił, także jak widzieliście, nawet jak mu odpuścił, no to on już wrócił. No i... A dobre, dobra, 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 tutaj jest bomber, okej, to wszystko skorygowaliśmy, tylko cholercia, nie jest dobrze. Dobra, muszę się szybko uzbroić w szkieletonów, bo ja zaraz stracę wieżę, jak tak dalej pójdzie. No cholera, chyba straciłem wieżę. Szkieletony zabij... Kurde, no niestety, niestety nie udało się. Ale dobra, obroniliśmy to i teraz robimy kontrę. Robimy kontrę, która kończy ten mecz. Tylko zaraz on będzie miał też szkieletony. Szybko bomber, szybko bomber, bo tu zaraz pójdzie atak szkieletonów. Wiedziałem, że tak będzie, ale obroniliśmy. No niestety nie przetrwał tego. Cholera, nie jest dobrze. To będzie znowu kolejny bardzo, bardzo, bardzo wyrównany mecz. Fantastyczny mecz, emocje są, ale niestety...
Niestety, niestety, no nie przybliża mnie to jakoś do zwycięstwa. Oj, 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 co on tu wyciągnął takiego asa z rękawa teraz, żebyśmy to zniszczyli przed bazą, bo to będzie nasz koniec. To będzie koniec, jeśli on tym doholuje. Nie doholował, jest, udało się, no jakimś niesamowitym łudem po prostu, takim fartem, no ale tam niestety obronił, więc patrzył jednak do tyłu. Lubię czasami zagrać tak do kontry, że gość mnie już tak atakuje, naprawdę ma przewagę, a ja nagle tak znikąd puszczam mu Prince'a za plecy i on jest w dupce, tak brzydko mówiąc, ale cholera, no to jest niesamowite. Kurde, on ma tą końcówkę, on ma karty pod mocnego, pod ten podwójny eliksir, to widać, on po prostu czeka tylko na to i potem pokazuje te najlepsze karty. I teraz puszczaj tam szkieletona, gościu, puszczaj. Cholera, niestety wszystko troszeczkę mnie skontrował, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Ajajaj, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, i teraz w ten sposób i tutaj jeszcze Spear Gobliny puścimy. Dobra, no może gdybym się skupił na tej wieży, to coś by z tego wyszło, no nie wiem, szczerze powiedziawszy, ja tutaj boję się teraz kontry. Jest, zabij tego, zabij tego Witchera, proszę, zabij go, zabij, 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 zabij. Jest, padł, padł Witcher, dobrze, padł Witcher gdzieś daleko od bazy. Match over i to jest remis. Okej. Nie zyskaliśmy pucharków, ale zyskaliśmy korony do Crown Chesta. Nie jest najgorzej, moi drodzy, mogło być <laughs> zawsze gorzej. Lecimy kolejną arenkę, no nie spotkało mnie jeszcze na tym odcinku jakiś łatwy pojedynek. Może tym razem. Dobrze, puścimy Walkirię. Najpierw zobaczymy jego reakcję, potem mam jeszcze... Po cholera, nie pomyślałem, dobra, ale on tutaj się skupi na tej Walkirii. Tak jest, o to mi chodziło. Teraz zrobiłem mu taką zmyłkę i teraz wjeżdżamy tutaj na pełnej. Wjeżdżamy na pełnej do tego muszkieter, tylko jak on tam ma hordy minionów, no to niestety jestem w dupce i do tego tracę wieżę, więc to nie było znowu jakieś super, mega taktyczne posunięcie godne mistrza tej gry, ale no nie straciliśmy wieży, jest jakiś plus. Wiemy, że nie będę się pchał tą stroną, ponieważ ta strona będzie niestety, niestety bardzo mocno przez niego atakowana i będzie się ciężko przedrzeć. Okej, mamy Gianta i myślę, że Giant już tutaj sobie pójdzie, niech sobie idzie. I do tego damy mu jeszcze Spear Gobliny, może, bo on ma te smoczki takie. Dobra, tutaj puszczamy Skeleton Army. Okej, udało się, zdążyłem, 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 zdążyłem i teraz puściłbym Speara, ale, no właśnie, tutaj pójdzie jeszcze ten turret, więc ajajaj. To będzie znowu ciężka gra. No ja nie mam żadnych takich budynków, ani turetów, wszystko tutaj mam. Wszystko tutaj to jednostki u mnie. Ten Knight, no Knight używałby dużo, dużo mniej eliksiru. Znaczy no dużo mniej, o jeden mniej eliksiru. Czy on by był tutaj się nadał w jakikolwiek sposób? No nie widzę jakiegoś mega zastosowania do Knighta. Teraz go skontrujemy. Mam nadzieję, że mi się to uda jak najszybciej. Teraz muszę tego Prince'a tutaj puścić i tej wieży powinno już nie być.
Chociaż, czy ja wiem, no gdyby... Jest, puścił tam wieżę, super, doskonale. Teraz nie powinno mi się nic przytrafić, powinien to spokojnie spuszować. Naprawdę spokojnie, także teraz mogę puścić Gianta i tak jest, o to mi chodziło. Giant wchodzi do akcji, on nadal nie będzie miał Skeleton Army, nie może ich mieć. Po prostu nie może, co on się poddał, teraz nagle nic nie robi, nie wykonuje ruchów. Troszeczkę chyba się pośpieszyłem z tymi Spear Goblinami, tutaj nie był to dobry wybór, naprawdę to nie był dobry wybór. Ale wydaje mi się, że już jest po fakcie i że już jest po grze, gościu chyba odstąpił od gry. Tak jest, mamy zwycięstwo, udało się, jakiekolwiek, ale zwycięstwo. Bardzo fajnie, że udało się to wbić. Super, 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 super. I Golden Chest do tego, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Golden Chest wpada na konto. I brakuje nam jeszcze jednej korony do Crown Chestu i może na tym zakończymy dzisiejszy odcinek, że zdobędziemy Crown Chesta, a arenę piątą już w kolejnym, także no zobaczymy, może tak się to zakończyć, okej. Okej, mam niedobre niestety rozdanie, nie mam tutaj Skeleton Army i on dojdzie tym, dojdzie niestety, o cholera, o w dupcie. Ale mnie teraz przyatakował gość, no ale nie, udało się, obroniliśmy wieżę. I nawet nie najgorzej, myślałem, że ta wieża będzie miała jeszcze mniej życia, także nie jest najgorzej. On zaraz tutaj wypuści go... O lol, myślałem, że będzie Skeleton Army, a tu takie zaskoczenie, dobra, <laughs> 1 za 1, spoko, 5 za 5, poszło porówno eliksiru. No niestety ten smok, no nienawidzę tej karty, ja po prostu nienawidzę, gdy ktoś używa tej karty, nie, no nie potrafię po prostu, to mnie wkurza bardzo ta karta. Niesamowicie mnie wkurza, ma cholerny atak, ma dużo życia dość. No i niestety, o lol, przetrwaliśmy to, ale teraz boję się, że to może być koniec, chociaż nie, jeszcze chyba nie. Tak jest, obroniliśmy to, brawo, brawo dla moich kart, brawo, brawo, brawo. Brawo też trochę dla mnie, że je kliknąłem, bo gdybym ich nie kliknął, to... O, o. Ja potrzebuję tylko jedną wieżę, naprawdę, gościu, oddaj mi jedną wieżę. Kurde, aj, myślałem, że on tam zareaguje na tego, myślałem, że na tego bombera zaatakuje w jakikolwiek sposób i da mi troszeczkę czasu. Dobra, może zignoruję teraz ten atak, on będzie taki dość słaby, a ja podpuszuję tą jedną wieżę, chociaż ją podpuszuję. No on może tutaj... Kurczę, co to się dzieje? Dobra, on się w ogóle nie bawi w obronę, on chce tylko atakować. Trochę dziwnie gra, ale dobrze, my to jeszcze możemy grać za 3 korony tutaj, świetna sprawa. Tylko zaraz pójdzie armia minionów z jego strony zapewne. Chociaż, no właśnie, gdzie ona się podziała? No dopiero była w sumie, więc nie no, jeszcze nie pójdzie, a my tutaj jeszcze troszkę go przypuszujemy. Mogłem poczekać, no tutaj jest właśnie ta armia, teraz nagle wypuścił tą armię. Dobra, spróbujmy to minionem tego smoka przetrwać. No przetrwamy to bez problemu, rzuć... Ach, nie rzucił, chociaż jedną beczkę gdyby rzucił. Dobra, poczekajmy jeszcze chwilę, aż będzie razy 2 eliksir i wkroczymy tam, myślę, że Giantem i Prince'em.
Najpierw niech pójdzie sobie Giant i zaraz potem za nim Prince, bo on szykuje atak. On szykuje chyba taki mocny atak na sam koniec, więc ja teraz tam puściłem i myślę, że tak jest, myślę, że muszę się zajmować teraz już obroną, zdecydowanie obroną. On widzę, że on w ogóle nie patrzy na obronę, on chce tylko atakować i to go właśnie gubi w tym momencie, moi drodzy. Wygrywamy to za 3 korony, fantastyczna sprawa. Ups, well played. Well play, powinienem powiedzieć. Played to się tak nie za bardzo akcentuje. Okej, jeszcze do tego Silver Chestik, całkiem przyjemnie. No i moi drodzy, jeden pucharek brakło do areny piątej, która jest od 1400 plus. No niesamowite, ale to dobrze. To będzie na kolejnym odcinku Arena piąta, a tutaj dokończmy sobie, otwórzmy tą skrzynkę, ładna ilość złota, 2 gemy, fajnie. Bomber do tego, bardzo miło, archerki, których nie używam. Tesla, której również nie używam, ale za to bardzo dużo tej Tesli i muszkieter, 8 kart. Bardzo fajnie, bardzo miło, bardzo przyjemnie. No i cóż pozostało się pożegnać. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, który za dużo mówię, bardzo. <laughs> Dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli się spodobało, to zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!